Dzień dobry. Już w czwartym wydaniu naszej telewizji witają Państwa Martyna Kawa
Oraz Jana Sikora.
W dzisiejszym programie porozmawiamy z dyrektorem S P dziesięć, panem Arturem de Sternberg-Stojałowskim, który przez dwadzieścia siedem lat kierował naszą szkołą na stanowisku dyrektora.
Drugim materiałem, jakim przygotowaliśmy dla Was, jest pożegnanie uczniów z klas ósmych, którzy w tym roku kończą naszą szkołę i zaczynają nowy etap w swoim życiu. Od tego zaczniemy nasz program. W roku dwa tysiące jedenastym, kiedy to tegoroczni ósmoklasiści po raz pierwszy usłyszeli dzwonek na lekcji, zaczął się dla nich nowy etap życia. Postawiono przed nimi nowe obowiązki oraz szereg wyzwań. Przez te osiem lat osiągali wiele sukcesów edukacyjnych, jak również sportowych. Godnie reprezentowali szkołę w swoim mieście, województwie oraz w całym kraju. Pokażemy Wam, jak wyglądało ich życie kiedyś, a jak wygląda ono teraz. Pierwszym ważnym wydarzeniem w szkole dla każdego młodego człowieka jest pasowanie na ucznia. W czasie tej uroczystości, ślubując dobre zachowanie oraz pilną naukę, stali się prawdziwymi uczniami szkoły podstawowej. Zdobywanie wiedzy to przede wszystkim czytanie, zatem kolejnym ważnym wydarzeniem w ich życiu było pasowanie na czytelników w szkolnej bibliotece. Przez kolejne lata uczyli się w, w szkolnym życiu jako najmłodsza część tej społeczności. Uczyli się czytania, pisania oraz liczenia. Poznawali otaczający nas świat przyrody oraz tego, jak być dobrym i mądrym człowiekiem.
Po trzech latach zakończyli pierwszy etap szkolnej edukacji i otrzymali świadectwa promujące do klasy czwartej. Przez kolejne pięć lat nasi koledzy osiągnęli wiele sukcesów. Oto kilka z nich. Malwina Rusinek oraz Nikola Pantuła zajęły drugie miejsce w konkursie English is Fun organizowanym przez Rzeszowskie Gimnazjum numer dziesięć. Kilku uczniów zajęło miejsca na podium w pierwszym międzyświetlicowym konkursie Scrabble, który odbył się w naszej szkole w dwa tysiące piętnastym roku. Rok dwa tysiące trzynasty był obfity w sukcesy matematyczne. Marek Trela, Daniel Buko, Maciej Rachelski, Przemysław Reiser oraz Emanuel Samocki zdobyli wyróżnienia w międzynarodowym konkursie Kangur Matematyczny.
Laureatem w tegorocznym konkursie kuratoryjnym z języka angielskiego została Malwina Rusinek. Dzięki temu może dziś spać spokojnie, wiedząc, że większość liceów przyjmie ją z otwartymi ramionami. Bardzo ważne sukcesy matematyczne oraz szachowe na szczeblu międzynarodowym odnosił Arkadiusz Pabiasz, z którym rozmawialiśmy w ostatnim wydaniu naszego programu. Nasi obecni ósmoklasiści zdobywali wiele nagród, nie tylko w konkursach wiedzowych, ale również w plastycznych oraz sportowych.
Uczniowie ci przygotowywali dla nas również wiele ciekawych akademii i przedstawień z okazji różnych świąt i rocznic, na przykład Święta Odzyskania Niepodległości czy rocznicy uchwalenia Konstytucji Trzeciomajowej. Teraz są już najstarszymi uczniami w szkole i niebawem otrzymają świadectwa ukończenia szkoły. W kwietniu pisali pierwszy z wielu ważnych egzaminów, egzamin ósmoklasisty, do którego przygotowywali się całe osiem lat ciężkiej pracy w naszej szkole. Nasi reporterzy poprosili ich, aby opowiedzieli nam nieco o tym, jak zapamiętali lata spędzone w murach tej szkoły. Zobaczcie, co o swojej pierwszej szkole sądzą tegoroczni absolwenci S P dziesięć.
Powiedz mi proszę, czy było jakieś szczególne wydarzenie w szkole, które zapamiętasz raczej do końca życia?
No to wycieczki za granicę oczywiście, takie jak te do Londynu czy do Portugalii z Erasmusa, ponieważ no, dużo osób jechało, fajnych osób i się świetnie bawiliśmy tam.
Czy był jakiś nauczyciel, który szczególnie zapadł ci w pamięci i go naprawdę polubiłaś?
No to polubiłam wielu nauczycieli, ale tak najbardziej, no jedną z takich moich ulubionych to pani Herma na przykład, od chemii, ponieważ organizuje nam naprawdę świetne kółka i wycieczki.
Mhm. Powiedz proszę, jak poszedł ci test z ósmoklasisty? Czy on był trudny, czy wręcz pre- przeciwnie?
Moim zdaniem był bardzo prosty. Jeżeli miałbym porównywać test próbny, który pisaliśmy wcześniej, a test ten, który test prosty pisaliśmy, który teraz, no to zdecydowanie ten był bardziej prostszy, poszedł mi bardzo dobrze z każdego jednego przedmiotu.
Mhm. A masz już za sobą osiem lat edukacji w szkole podstawowej, więc nadszedł czas teraz na szkołę średnią. Powiedz mi, jakie technikum bądź liceum wybrałeś sobie jako cel?
Szczerze powiem, że jeszcze nad tym, no zastanawiam się nad tym, ale jeszcze konkretnego nie wybrałem. Zastanawiałem się między czwartym a trzecim liceum ogólnokształcącym.
Dobrze, dziękuję ci za wywiad. Powiedz mi proszę, czy nawiązałaś jakieś przyjaźnie w tej szkole, które zamierzasz kontynuować, bez względu na to, czy pójdziecie do różnych szkół, i uzasadnij nam tą odpowiedź.
Tak, na pewno nawiązałam kilku, kilka takich przyjaźni, bo poznałam tutaj naprawdę dużo fajnych osób i nigdy bym nie chciała, żeby te kontakty się urwały i niezależnie, czy pójdziemy do jednej szkoły, czy do dwóch innych, to na pewno będę się starała je utrzymać.
A powiedz mi proszę, gdzie masz zamiar wybrać się w tegoroczne wakacje?
W tegoroczne wakacje nie mam jeszcze ścisłych planów, jeszcze nie planowałam za dużo rzeczy, ale na pewno mam plan wyjechać nad morze.
Dobrze, dziękuję ci za wywiad.
Daniel, powiedz mi, czy brakuje, czy brakowało ci coś y, w, y, w naszej szkole?
No, niestety przez osiem lat mi brakowało boiska, co, które wymagało jednak remontu. No ale cóż, no, graliśmy na takim, jakie było. No, mam nadzieję, że to kiedyś w przyszłości się zmieni.
A jaką byś dał radę uczniom, te, które są teraz w siódmej klasie, którzy będą za rok pisali test ósmoklasisty?
Przede wszystkim, żeby się nie stresowali tym, podeszli do tego na spokojnie. E, Tegoroczne egzaminy nie były jakieś bardzo wymagające, więc myślę, że przy dobrym przygotowaniu powinni sobie z nimi spokojnie poradzić.
No to dziękuję Ci za rozmowę. Malwina, powiedz mi, jaki był Twój największy sukces w naszej szkole?
No to pewnie bycie laureatem z Anglika w tym roku. No, no i dlatego mogę iść do kierowca liceum bez problemu, więc polecam, polecam.
No dobra, a pamiętasz te osiem lat temu, kiedy pierwszy raz przestępowałaś progi tej szkoły?
O Jezu. A, no, byłam na pewno zestresowana trochę, ale jednocześnie się cieszyłam, bo wiesz, nowe życie i w ogóle takie nowe doświadczenie. Wiesz, takie wkraczanie powoli w dorosłość.
Dziękujemy naszym kolegom za przeprowadzenie rozmów. Drodzy ósmoklasiści, skończyliście pierwszy etap nauki. Teraz czekają na Was nowe wyzwania, nowi znajomi, nowi nauczyciele. Dziękujemy Wam za wszystko. Życzymy powodzenia i wielu sukcesów w dalszej edukacji oraz życiu.
Nasz pan dyrektor kierował tą placówką dokładnie dwadzieścia siedem lat. To ponad ćwierć wieku. Przez ten czas sporo wydarzyło się w naszej szkole oraz zaszło wiele zmian. Dlatego teraz zapraszamy Was, drodzy widzowie, na wywiad z gościem.
Panie dyrektorze, witamy serdecznie w studiu naszej telewizji szkolnej.
W tym roku mija dwadzieścia siedem lat, od kiedy został Pan wybrany na dyrektora naszej szkoły. Zaprosiliśmy tutaj Pana, aby porozmawiać o Pańskiej karierze na tym stanowisku.
Proszę nam opowiedzieć o największym sukcesie w Pańskiej karierze dyrektorskiej.
Trudno powiedzieć, czy bycie dyrektorem to jest kariera. Muszę wam się przyznać, że na początku, jak wybrałem tą szkołę na to, żeby być dyrektorem, nie wiedziałem, jak ona wygląda. Przyszedłem dopiero po konkursie i wtedy rzeczywiście mnie zaskoczyła ruiną. Ale powiedziałem, tym bardziej będzie można się wykazać i doprowadzić do takiego stanu, jak jest teraz, gdzie jest piękna, odnowiona i wspaniale wyposażona.
A proszę nam powiedzieć, czy były jakieś trudne momenty?
Może jeszcze o tym, co było na początku. No, na początku udało mi się pozyskać środki spoza budżetu, które przeznaczyliśmy na kółka zainteresowań i stworzyliśmy dwadzieścia trzy kółka zainteresowań. W zasadzie z każdego przedmiotu były kółka i kto chciał, mógł się spokojnie uczyć, a kto chciał rozgrywać gry w piłkę czy iść w stronę sportu, to też miał taką możliwość. Stworzyliśmy klub sportowy Dziesiątka, I pięć sekcji na początek. Wiele rzeczy się udało, za co zostałem zauważony przez ministerstwo i zostałem zaproszony do tworzenia ramowego planu nauczania przez Komisję Badań Naukowych przy ministerstwie. I to był właśnie wielki taki sukces, wyróżnienie dla człowieka z Podkarpacia. Powiedzmy sobie, dwie osoby z Podkarpacia były zaproszone do tego programu i mnie się to udało. To był, można powiedzieć, sukces, bo ci ludzie, którzy tam byli, potem odnieśli wspaniałe sukcesy i kariery. Byli ministrami, ja nawet wróciłem na Podkarpacie do Rzeszowskiej Dziesiątki.
W dwa tysiące ósmym roku odebrał Pan nagrodę pod tytułem Lodołamacze. Czy mógłby Pan nam opowiedzieć coś więcej o tym wydarzeniu?
Powiatowy Urząd Pracy miał program dotyczący PFRON-u i myśmy z tego programu skorzystali. Wszystko na początku było trudne, bo nie można było wejść w ten program, nie mając już osób zatrudnionych jako niepełnosprawnych. I nawet to, że złamałem nogę, to też się przyczyniło, że było to piąta osoba, która miała tak zwane orzeczenie K I S. I dzięki temu pozyskaliśmy mnóstwo dodatkowego sprzętu, a ludzie, którzy przyszli do pracy, mogli tutaj się odnaleźć. Stworzyliśmy im wspaniałe warunki. Niektórzy będący w depresji wrócili z powrotem na uczelnię, inni wyjechali za karierą do Francji. Także wiele osób, ze trzydzieści pięć osób przewinęło się przez naszą szkołę. I to zostało zauważone i nagrodzone, za co jestem im wdzięczny.
Panie dyrektorze, stworzył Pan w naszej szkole klasy specjalne. Czy mógłby Pan rozwinąć ten temat?
Dwie nauczycielki, pani Alina Ciechanowska i pani Maria Kawałek, były wychowawczyniami w tych klasach i on, na nich to był cały ciężar pracy z tymi dziećmi. Były to dzieci ze z różnymi sprzężonymi niepełnosprawnościami, które nie nadawały się do zwykłej klasy, gdyż zabierałyby zbyt wiele czasu na samo przygotowanie do słuchania lekcji. Dlatego te klasy uczyły się swoim programem, tak zwanym programem do życia. I można powiedzieć, zaczęliśmy w tamtym wieku, ale skończyliśmy w tym. Oni przeszli przez szkołę podstawową, a potem poszli razem z tymi wychowawczyniami do gimnazjum. I tak jak powiedziałem, te klasy były bardzo dobre dlatego, że zwykli uczniowie mogli zobaczyć, jacy są szczęśliwi, że Pan Bóg obdarzył ich zdrowiem. A w innym wypadku niekiedy ktoś jest nieszczęśliwy, bo może nie ma najnowszego smartfona, a tam trzeba się cieszyć tym, że się ma ręce, oczy, można swobodnie biegać, a te dzieci nie miały tego szczęścia.
I po skończeniu szkoły podstawowej, tak zwanej szkoły życia, przeszły do gimnazjum. W tym czasie ich rodzice mogli jak gdyby trochę odpocząć, bo takie dziecko niestety też absorbuje strasznie. Rodzice nie mogli pracować, musieli się cały czas nimi opiekować i to też generuje znowu straszne koszty rehabilitacji, bo te dzieci cały czas wymagają jakiejś tam rehabilitacji. Ale możemy powiedzieć, że ten eksperyment u nas się udał i dopiero potem inne szkoły zaczęły brać z nas wzór. Ale jakoś nikt nie chce o tym pamiętać. Nie myślcie, że było łatwo. Nawet samo kuratorium było przeciwne czemuś takiemu, ale potem dzięki drążeniu skały udało się nam wszystko dobrze zrealizować.
Na przestrzeni lat spotykał Pan wielu uczniów. Czy któryś z nich zapadł Panu szczególnie w pamięci?
Na pewno w każdym roku było kilku wspaniałych uczniów, wspaniałe uczennice. No, na początku pamiętam był Tomek Wolicki, z takich, można powiedzieć, wyróżniających się. Karolina Tarnawska była przewodniczącą u nas, potem była przewodniczącą w czwartym liceum. Paweł Gajecki, Wiktoria Warchoł, Wiktoria Karpińska. Wiktoria Warchoł była laureatką. Pierwsze miejsce z języka niemieckiego w Polsce zdobyła i tak samo Ksawery, ale on był z Australii, więc mu było łatwiej. Zdobył też pierwsze miejsce w języku angielskim w konkursie i w nagrodę wyjechał do Londynu na dwa tygodnie. Wiele jeszcze innych osób, jak Michał Błaż. No wszystkich w tej chwili nie pamiętam tak, ale niektóre te osoby do dzisiaj się ze mną spotykają i czasami przychodzą do szkoły spytać, jak się czuję i opowiadają o swojej karierze.
Nasza szkoła zorganizowała wyjazd na spotkanie z papieżem Janem Pawłem drugim. To było bardzo ważne wydarzenie, więc proszę opowiedzieć nam coś więcej o nim.
To był konkurs dwa tysiące lat chrześcijaństwa w kulturze narodu polskiego. I właśnie w tym konkursie wzięliśmy udział ze stroną, można powiedzieć, przygotowaliśmy prezentację multimedialną Droga Krzyżowa słowami siostry Faustyny. Była tak wspaniale przygotowana, że została wyróżniona na szczeblu centralnym i tak samo płyta, którą nagrał ksiądz Maciej Kucharzyk z zespołem Wesołe Nutki, została wyróżnienie. Także nasza szkoła na dwadzieścia siedem tysięcy szkół w Polsce jako jedyna otrzymała dwie nagrody. I za tą nagrodę pieniężną zorganizował ksiądz Maciek pielgrzymkę do Rzymu i do Ojca Świętego. Mieliśmy możliwość bycia z Ojcem Świętym, śpiewania dla Niego bezpośrednio przy Nim przez pół godziny. Wiele osób całowało się z Nim, mając łzy w oczach, łzy szczęścia. Wszyscy płakali z tej wielkiej radości. To był wielki sukces, a jednocześnie wspaniała wycieczka, bo zwiedziliśmy Budapeszt, Wiedeń, Rzym, a po powrocie Pragę. Także olbrzymie, za niewielkie pieniądze można powiedzieć, zwiedzanie Europy udało nam się zrobić.
Panie dyrektorze, nie jest też tajemnicą, że przykłada Pan dużą wagę do wykorzystywania najnowszych technologii w edukacji. Dzięki temu nasza szkoła jest znakomicie wyposażona w naj-, najnowszy sprzęt multimedialny. Proszę nam opowiedzieć o etapach rozwoju tej dziedziny.
Powiem tak, była taka pani Ewa Nowak, która pchnęła mnie w informatykę, bo wcześniej nie było informatyki, w ogóle takiego przedmiotu nie było. Nawet na studiach za moich czasów czegoś takiego nie było. I na mapie Polski był Lublin i Nowy Sącz jako miejsca z informatyką związane. Akurat tak się złożyło, że w Chicago kiedyś byłem gościem u człowieka, który zakładał tą szkołę informatyki w Nowym Sączu. I wtedy też udało mi się dzięki kontaktom, które miałem w ministerstwie, uzyskać dla naszej szkoły w internecie dla szkół naszą jak gdyby stronę internetową. Mieliśmy pierwszą na Podkarpaciu stronę w internecie dla szkół, a także pierwszy adres internetowy, bo wcześniej nikt nie miał. No, ktoś miał swoje, ale nikt nie wiedział, jak do niego dotrzeć. I nawet jak ktoś miał, to miał dla siebie, a nie był ogólnie widoczny. Dopiero przez tą sieć internetu dla szkół udało nam się wyjść do przodu. A jednocześnie miałem takie duże szczęście, że pozyskiwałem całe pracownie spoza budżetu i udało mi się zdobyć aż pięć pracowni internetowych spoza budżetu. Gdybyśmy czekali, że ktoś nam da, to byśmy się nie mogli tak rozwinąć. I tu muszę wymienić firmę Arma, która zasponsorowała nam pracownię za sto tysięcy złotych. Była coś wspaniałego pracownia. Od razu skoczyliśmy o dwa piętra, wyprzedzając nawet Wyższą Szkołę Pedagogiczną, która nie miała takiego sprzętu w tych czasach jeszcze przez trzy lata.
Panie dyrektorze, na koniec pytanie, czy jest coś, co chciałby Pan zmienić w naszej szkole, ale nie zdążył?
No nie udało mi się wybudować sali gimnastycznej, hali, mimo że załatwiłem w totolotku dziesięć milionów w latach dziewięćdziesiątych i nikt z miasta nie chciał wziąć tych pieniędzy. Więc to też była dużą porażką. A inni w innych latach obiecali nam, ale zawsze nas jakoś tak traktowano troszkę gorzej, powiedziałbym, bo obiecywano, natomiast nie wybudowano. Było w planach, a potem się okazało, że brakło pieniędzy.
Dziękujemy bardzo za wizytę w naszym studiu i ciekawą rozmowę.
Dziękuję Wam za wywiad i za wspaniałe przygotowanie, za profesjonalizm.
Od nas to już wszystko. Tradycyjnie teraz na ekranie widzicie nasz adres mailowy do naszej redakcji, na który możecie pisać wszystkie Wasze uwagi oraz propozycje dotyczące naszej telewizji.
To jest już ostatnie wydanie telewizji szkolnej w tym roku, dlatego życzymy Wam jak najlepszych świadectw. Wakacje to czas wypoczynku i zabawy. Pamiętajcie jednak o Waszym bezpieczeństwie. Cała redakcja życzy Wam, drodzy uczniowie i szanowni nauczyciele, bezpiecznych i pełnych przygód wakacji. Do zobaczenia we wrześniu.